Witam w kolejnym odcinku tej nienazwanej świątecznej serii. Na start oczywiście kolejny odcinek niestrasznych historii, ponieważ to chyba jest już tradycja. O ile można to nazwać tradycją, skoro to jest dopiero chyba czwarty odcinek. Nieważne, nie będę przedłużać. Przejdźmy już do tego, co będziemy oglądać. Miejmy nadzieję, że tym razem trafi się coś naprawdę strasznego.
To wydarzyło się w grudniu parę lat temu. Było bardzo zimno i wszystko było zamarznięte.
Start historii i już kłamiesz. Ja nie widzę, żeby cokolwiek było zamarznięte. Jest normalnie trawka i w ogóle. Może drzewa są trochę łyse, ale trawa jest, więc jak może być zamarznięte?
Na zewnątrz panowała głucha cisza. Mieszkałem wtedy na drugim piętrze, w bloku obok parku, a zaraz pod moim oknem stała ławka.
Trochę smutny ten park taki z jedną ławką i w ogóle. Jesteś pewny, że to jest normalny blok, normalny park i w ogóle, a nie, że jesteś w jakimś opuszczonym miejscu, opuszczonej części miasta, gdzie nawiedza albo coś w tym stylu?
Pewnego wieczoru, około 21:00, bateria w moim telefonie padła. Wtedy zobaczyłem na ławce siedzącego chłopca. Pamiętam, że padał wtedy intensywny śnieg. Pomyślałem, że to dziwne, że chłopiec siedzi sam w parku, w taki mróz, o tak późnej godzinie. Prawdopodobnie czekał na swoich rodziców, więc po prostu to zignorowałem i poszedłem posiedzieć przy komputerze.
Ach tak, ignorowanie. Tak szczerze, jeśli by czekał na rodziców, no to mieszkasz na drugim piętrze i z tego co widzę masz widok na całkiem sporą część tego parku, więc mógłbyś ocenić, czy jest sam, czy rodzice gdzieś się tam w okolicy na przykład kręcą. Dzieciak wygląda na dosyć małego, więc no nie wydaje mi się, że to jest coś, co powinno się ignorować. Może na przykład uciekł z domu, albo uciekł jakimś porywaczom.
Było już koło północy. Podszedłem do balkonu, aby zamknąć okno przed pójściem spać. Wyjrzałem przez okno, a chłopiec dalej siedział na ławce.
To jest definitywnie moment, kiedy dzwonisz tak już na serio na policję.
Widziałem tylko jego tył. Zacząłem się martwić, coś musiało być nie tak. Długo o tym myślałem i nie wiedziałem, jak się zachować.
No zadzwonić na policję! Mówię ci to przecież, słuchaj mnie!
Wstawiłem więc post na jednym z forów.
Patrząc na to, że na forach czasami odpowiedzi dostawało się kilka lat później, to nie wydaje mi się, żeby ci cokolwiek to pomogło, albo że to dobry pomysł.
Ludzie, od paru godzin na ławce przed moim mieszkaniem siedzi samotnie mały chłopiec. Czy powinienem zadzwonić na policję?
Nie wiem, ty nie masz własnego rozumu, własnego mózgu, musisz pytać ludzi z internetu, co robić. Ej, siema, ludzie z internetu, jak ja mam ubrać dzisiaj skarpetki? Ej, ludzie z internetu, co mam dzisiaj wypić rano na śniadanie? Herbatę czy kawę? Ej, ludzie z internetu, Ja pierdolę.
Wtedy pomyślałem, że wyjdę do niego i zapytam, czemu tam siedzi tak długo.
To też nie wiem, czy jest taka bardzo rozsądna decyzja, ale no zdecydowanie lepsze niż siedzenie na tyłku i czekanie, aż ktoś odpisze.
Otworzyłem drzwi balkonu i krzyknąłem: Hej, hej młody! Zachowywał się, jakby mnie nie słyszał.
No bo niekoniecznie wiesz, że się do niego zwracasz. Wiesz, mogłeś krzyknąć hej, dzieciaku na ławce, czy coś. Bo hej, młody, no to może być po prostu zwykły dźwięk z czyjegoś domu, w sensie ktoś może wołać swojego brata albo cokolwiek.
Krzyknąłem jeszcze parę razy, aż w końcu się poddałem. Gdy wróciłem do komputera, jeden komentarz przykuł moją uwagę. Posłuchaj, to nie jest człowiek. Po prostu zamknij drzwi i idź spać. Nie próbuj się do niego odzywać. Po całym ciele przeszły mnie ciarki.
Wiesz, że równie dobrze to może być po prostu żart, no nie?
Ponownie podszedłem do okna i ku mojemu zdziwieniu dzieciak zniknął.
Jest już w twoim domu. Uuu, co teraz zrobisz?
Chciałem już zamknąć drzwi balkonu, ale intuicyjnie spojrzałem w dół i wtedy znowu go zobaczyłem. Stał zaraz pod moim balkonem, ciągle odwrócony tyłem.
Mam nadzieję, że do końca tej historii się odwróci, bo jestem teraz ciekawa, jak wygląda. Skoro nie jest człowiekiem. Ponoć.
Serce zaczęło bić mi szybciej. Byłem naprawdę przerażony. Szybko zamknąłem drzwi, po czym położyłem się do łóżka. Nie mogłem spać tej nocy, mając w głowie tamten komentarz.
Czemu nie zadzwoniłeś ostatecznie na policję? Nawet jeśli, no cokolwiek, jeśli to był nie człowiek, tylko jakaś straszna, potworna bestia, no to jakbyś zadzwonił na policję, to przynajmniej byś zobaczył, czy zje na przykład tych policjantów albo coś, czy wszystko będzie w porządku, co nie? I wtedy byś się wiedział, czy bać, czy nie bać tak naprawdę.
Był to jednak najdziwniejszy incydent, jaki przytrafił mi się w życiu. Co by się stało, gdybym wtedy nie zobaczył tego komentarza i zszedł do chłopca?
Zostałbyś przemielony na karmę dla zwierząt, taką gorszej jakości.
Czy groziło mi wtedy jakieś niebezpieczeństwo? Być może wyolbrzymiam i to rzeczywiście był zwykły chłopiec.
No tak, jeśli był realnym dzieckiem, to mogło mu grozić jakieś niebezpieczeństwo, ponieważ było po północy, było strasznie zimno, padał śnieg, a on był sam na zewnątrz. I ty nic z tym nie zrobiłeś, bo przestraszyłeś się jakiegoś komentarza w internecie. A wracamy do naszego wspaniałego leczenia bardzo dziwnych pacjentów. Dzisiaj myślę, że tylko jeden, może 2 dni tylko tutaj przejdę, bo gra się robi coraz bardziej trudna i żeby nad tym wszystkim siedzieć i no tutaj trochę kombinować, co robić i w ogóle. Niestety. Oho.
Tak jest. O nie, czy dostanę... Zabiłam tylko jednego pacjenta, o co ci chodzi? Dobra, nie przyłaź, idź sobie. Elo. No co ci dolega? Mhm. A, tak sprawdzić, dobrze. 1 na 5. Okej. To dajmy mu 3. Dajmy mu to, też 3. No i super. Daj mi dobrą opinię. Ja później zobaczę, ile mi dałeś, jaką ocenę. I jak następny raz tu przyjdziesz, to dasz mi małą ocenę, to ja... <laughs> Czy ja mam tu może jakąś piłę, siekierę? Nie.
Tak, wszystko z tobą w porządku, oczywiście. No, co... Co ja mam niby z nim zrobić? Oni nie są abominacją? Dobra, zobaczmy, może to... Okej, czyli podam mu tego trochę. No to jeszcze tak malutko. O. Mhm. Dobra, nie wracajcie tu. Jesteście... Ja jestem tolerancyjna i rozumiem, że niektórzy rodzą się w taki sposób zdeformowani, ale troszeczkę to jest niepokojące. Chociaż czy w tej grze... Czy ja cię nie zabiłam? A nie, to nie ty. Okej, zmęczenie. Dobra, dajmy ci 3. No i to tyle. Świetnie. O, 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 o. Won. Swędzenie.
Damy ci tyle. No ale czemu jesteś zły? Działają. Masz. O. Idź. Mhm. Czyli się denerwujesz. Tak? Mhm. Gniew. No to tego ci trochę dam. Dam ci tyle. Okej. Rozumiem, potrzebujesz więcej. Super. Ten dzień wyjątkowo dobrze idzie. Ani żadnych straszaków prawie, tylko to jedno oko. Ani jakichś trudnych pacjentów, tylko ten jeden, no troszeczkę creepy. Wygadałam! Proszę stąd zniknąć. O. Okej, ona też się denerwuje. Tyle, że ona ma alergię. Ale nie na to. Dobra, dam ci taką dawkę. Powinno być dobrze. No to jeszcze troszeczkę tutaj dołożę. No i super. Bezproblemowy pacjent. Proszę wystawić mi dobrą opinię.
Oho. Słońce, księżyc, domki, woda. Okej. Dobra, wszyscy mi dali +3. Mam bardzo dobrą reputację. Czy powinnam uzupełnić? Uzupełnię to i to. Te jeszcze sobie powinny poradzić. To i to. To na pewno. Dobra, to jeszcze jeden dzień pocisnę. Jeszcze jeden pocisnę. Bo wydaje mi się, że sobie mogę... Okej, mówiłeś, że poprzedni dzień będzie straszny posążku, a nic się nie... Okej, dobra, to jest ta... Która przynosi mi tutaj rzeczy. Oho. Okej. Dobra, jak to działa? Humor? Dwie dawki, tak? Okej.
Dobrze, czy mogę już obrócić to koło? Aha, okej, czyli... Okej. 4 tego powinno ją wyleczyć. Okej. Skoro 4 tego zadziałało, to... Okej, co mam 3. Chyba trochę żałuję, że tego nie uzupełniłam. Okej. No ma to jakiś sens. Dobra, ona jest całkiem przydatna. Mam nadzieję, że to mi faktycznie jakoś pomoże. O. Aha. Okej, ból klatki piersiowej. Czyli w sumie to. Mhm. Dobrze, zobaczmy. Dajmy ci 3 na start.
Dobra, skoro dałam mu 3 i dało mu to... Ile mu to dało? Chory... Okej, czyli... Dobra, ja nie mam pojęcia, jak to działa dalej. Dam mu 2 dawki jeszcze i zobaczymy. Okej. Aha. Dobrze, co ci dolegam? Okej, brak energii. To chyba gdzieś tutaj pamiętam, że widziałam zmęczenie. Aha, tak. Dobrze, dajmy ci 3. No i super. Ojeju, to jest po prostu pacjent idealny. Żadnych problemów. Okej, musiałam na chwilę zatrzymać, ale już wracam do gry. Nie, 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 nie. Okej, swędzenie. Dam ci 4 dawki. 4 dawki tego. Dałem chyba plus 2, co nie? Dam mu 3. To było to? To było to. No co jest? Jeju! Świetnie. Idź. Idź.
Okej. Gniew. Ale masz alergię. Kurz, jajka, kalaru. O nie, masz na wszystko dosłownie uczulenie. Należy unikać podawania niskiej dawki, jeśli pacjent... Okej, czyli trzeba dać ci 6. No to dobra, jeszcze jedno 6. Nie, więcej ci nie dam. O, nie ma takiej opcji. Idziesz stąd. Niższa dawka leków powinna cię zabić, wiesz o tym typie. Mhm. Idź. Idź. Masz alergię na czosnek. Gniew jest tu. Czy wchodzi w to czosnek? Nie, nie wchodzi w to czosnek, więc dam ci tyle. No naprawdę. Dobra. Nieważne. Nie. Jak dasz mi słabą opinię za to, że jesteś prawie wyleczony, a nie wyleczony. Mam wrażenie, czy te obrazy się zmieniają. Może mi się tylko wydaje. Nie, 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 nie. Okej, wymioty. Kwiat. Czyli nie mogę dać ci niskiej dawki. Czy ja w ogóle mam na tyle, żeby dać jakąś wyższą? Dobra. Super, bo nie mam więcej. Błagam, niech nikt już nie przychodzi. Nie. O, idealnie.
Okej. Aha, dał mi tylko jeden, a oni mi dali po dwa. Ale wychodzi na to, że jest dobrze. O, będę musiała teraz uzupełniać jeszcze naftę. Nie wydaje się, że to dobrze. No ale trudno. I tutaj skończę, bo myślę, że następny dzień może już być naprawdę ciężki. Więc tak, to jest ten moment, kiedy kończę na dziś. I cóż, do następnego odcinka. Jeśli Wam się ten spodobał, dajcie łapkę w górę. Możecie dać też subskrypcję, możecie dać jakiś komentarz. No i cóż, trzymajcie się, hej!